Siemaneczko, ziomeczki, witam was w pierwszym odcinku z Minecrafta Hardcore na moim kanale. Tak, postanowiłem, że nagram nową serię z Minecraft Hardcore. Tak, jak widzicie, zacząłem nagra nagrywać Minecrafta Hardcore, to, to będzie nowa seria na moim kanale. No może do kwadratowej doliny powrócimy, no ale jeszcze nie wiem, na razie skupmy się na hardkorze. Tak, i odcinki z Minecraft Hardcore będą wychodziły co tydzień w sobotę. Tak jak ja, ja teraz nagrywam w piątek, to wy odcinek zobaczycie w sobotę. I zapraszam też na kanał mojego kolegi Patryka Melcera. Też nagrywa gry. Minecrafta też będzie zaczął nagrywać. Także... A, i, i są dwie nowe zmiany. Nowy skin i w grę mod na Rain Minimapę, która jest w górnym prawym rogu. I ona umożliwia nam dodawanie waypointsów na świecie, więc to trochę pomaga niż chodzenie bez niczego, bez takich rzeczy i gubienie się. Jak ściszmy trochę muzykę. Nie to. Tutaj mu-, mu-, muzykę ściszymy. To ściszymy. Tak, myślę, że teraz jest lepiej. Jak jest dobrze, to napiszcie w komentarzu. Zróbmy crafting table. Tak, i pokażę wam mojego skina. To jest nowy skin. Zrobiony w, na stronie serwer Skin Editor. Tak, jest to darmowe a, robienie skinów. Tak, idźmy wykopać sobie trochę kobla. Tak, i na czym ja skończyłem? Aha, tak, jest to darmowa strona do robienia skinów. Mo-, jest tam parę galerii, że można wybrać skina albo zrobić swojego. Ja wybrałem ze z galerii, także no, ja takiego skina bym nie zrobił. Nie wiem, czy jakiś youtuber ma takiego skina. Nie wiem, nie znam się. Ale może jakiś ma. Dobra. Wykopmy ten węgiel trochę, żeby mieć na pochodnie.
Tak, gdzieś słychać zombiaka. Tam jest żelazo. Tak, i mam też wgranego Optifine'a. Tak, idzie do nas jakiś edzio, edzio-pedzio. Na razie bić się z nim nie będę. Tak. Robię sobie mieczyk i siekierę. I zabijmy parę owieczek, żeby mieć na łóżko, tak, i kurczaka, żeby móc przetrwać, żeby mieć jedzenie. Owieczki na łóżko. Tak. Kurczaki na jedzenie, owieczki na łóżko. Będziemy zabijać. Tak, jest tu jeszcze jakiś kurczak. Nie widać na razie. Tam jeszcze był chyba jeden. Nie wiem, zaraz sprawdzimy i musimy oszczędzać jedzenie. Tak, jest jeszcze jeden. Nie myliłem się. Gdzie jesteś? Tu jesteś. Zabijemy cię. Tak, tu też słychać jakiegoś zombiaka. A tu, tu, tu jest ta jaskinia, co my byliśmy. Ty czasem nie będzie mob spawnera tutaj. A, później się poszukamy. Tak, i osiedlimy się tutaj w tej dziurze. Taką początkową bazę sobie zrobimy. Tak. Mamy kobla. Tutaj sobie zalepimy dach. Będziemy mieszkać w jaskini. Tak. Tu będziemy mieszkać. Tak, rozwalmy tego kobla. Postawmy go tutaj. Muszę jeszcze parę wykopać. Tak, i ten odcinek będzie taki piętnastominutowy. A, i zapomniałem jeszcze wam powiedzieć, że nagrywam nowym programem o nazwie Dxtory. Jest to darmowy program. Ma opcję nagrywania pojemności H D.
Tak, zróbmy sobie pochodnie. Tak, D X Story nagrywa w, w H D, ale ja nagrywam normalnie, bez H D, w normalnej jakości. Tak, i zaznaczmy sobie waypointsa. Tak, pod kropką macie waypointsy. Możemy sobie waypoint dodać. Ja wezmę sobie taki czerwony kolor albo zielony i nazwiemy go home. Tak, i widzicie, pokazuje nam się taki rąb, czy co to jest, no jakaś taka gwiazdka z tym, z nazwą. Jak odejdziemy, to widać, że jest ile metrów do domu. I na mapie widać też tą kropkę taką tego waypointsa. Tak więc powinno być dobrze. A jak nie, no to będzie plama. Tak. Wejdźmy sobie, zróbmy sobie łóżko. Zróbmy sobie kilof. A, najpierw musimy sobie wykopać trochę kobla, bo nie mamy z czego zrobić kilofa. Tak, tyle nam starczy. Tak, i zrobimy sobie jeszcze piecyk. Ale nie mamy kobla już. Wykopmy sobie najpierw. I to już teraz zacznę z moim kolegą Mikołajem z klasy nagrywać Minecrafta, ale z serweru play cztery day kropka p l. Jest to serwer survival. No niestety z dropem. I to mega dropem. Tak. I jest to serwer na wersję Minecrafta jeden siedem dwa. Więc z-, zagramy sobie z kolegą na tym serwerze. Także to będzie też moja nowa seria wtedy, tamta. Tak. Powiększmy sobie. Aha, tutaj mam tego, a to na razie wykończmy tego kilofa.
Także tak, teraz możemy sobie zrobić drugi piecyk. Tak, prześpijmy się. Aha, możemy spać tylko w nocy. Tak. Musimy się... Aha, jeszcze nie ma nocy. O. Tak, to tutaj zrobimy sobie jakieś tam mini zejście do kopalni. Może coś znajdziemy, bo wszędzie słychać zombiaki. Nie wiem, czy jest tu jakiś cave, czy jak coś tam. Ale można to sprawdzić. Tak, i na, map, na minimapie też widać, jak, że się robi noc. Tak, teraz możemy się już chyba przespać. Tak, postawmy sobie tu pochodnie, żeby było jasno. I się prześpimy. No, już słychać, jakieś zombiaki się palą. Jak giną. Tak. Zjedzmy sobie kurczaka. Tak, i zostawimy sobie niepotrzebne rzeczy. I pójdziemy poszukać jakichś krówek, bo nie mam co jeść. A jedzenie jest potrzebne, żeby przeżyć. W trybie hardcore jak umrzemy, to save się kasuje. Usuwa się na stałe save i tracimy go. Tu widzimy jakieś owieczki. Tak, stado owiec. Aż krowy żadnej. Pójdźmy dalej, może znajdziemy jeszcze jakąś. Tak, nie ma nic. Nie ma żadnej krowy. Same owce. Owce są nam niepotrzebne. Ja potrzebuję krowy, bo z owiec w jeden siedem dwa nie dropią, owce w jeden siedem dwa nie dropią mięsa. Więc także te owce są tylko potrzebne na jakieś dywany, łóżka.
Tak. Ja chcę krowę, a nie owce. Nie wiadomo, czy coś znajdę. Także... Tak, tutaj znowu kolejne owce. Także nie, nie uda się chyba. Nic. Także wróćmy do naszego domu. Tak jak widzicie, jest tam, pisze home i jest sześćdziesiąt kratek od nas. Także pójdziemy sobie do naszego domu. W kolejnym odcinku wyruszymy w poszukiwanie jedzenia. Tak. Także jeżeli odcinek Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, skomentuj, subskrybuj. Także na razie.